Blanq Beatz Production.
Skarbie, z tobą czuję moc jak nigdy dotąd, werwę vibe ten pochłania mnie od stóp po łeb kompletnie. Bajkę chcę napisać z tobą, z tobą pisać wiersze, zajmie nam to całe życie pewnie i co z tego?
Czuję twój brak, kiedy ciebie nie ma obok, to twój blask daje siłę mi jak koko, niech sen trwa tak do końca życia, z tobą reszta pestka. Rozwiążemy każdy kłopot, bądźmy razem, niepotrzebny żaden mi substytut. Chociaż czasem wkurzasz ciężko, ale z czasem to jest pikuś, potem rozem wspólnie razem wyższe fiku miku. Jestem wodzem, ty zaś Nelą, no i w drodze mały smyk już. Mówisz pyśku, bądź poważny, choć na moment cierpkość tych słów stawia jędrka, szybko w pionie, choć się przytul, bądź królewną, mą w koronie, nie cudzysłów, jesteś piękna, a ja trolem olej kwit, shit, dzielmy wspólnie życie pół na pół. Pik, pik, bije serce w rytmie miłosnego taktu, kiss, lips, please, weź nie maruś, a po prostu całuj, bis, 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 teraz czuję, jak twardnieje falus mój.
Skarbie, z tobą czuję moc jak nigdy dotąd, werwę vibe ten pochłania mnie od stóp po łeb kompletnie. Bajkę chcę napisać z tobą, z tobą pisać wiersze, zajmie nam to całe życie pewnie i co z tego?
Kilka lat wstecz, gdzieś spotkały się spojrzenia, next number. Pod nogami drżała ziemia, to mnie wjazd. Wygrałem jak w milionerach, bliżej mam kawałek nieba, piszę ten kawałek serca. Nasz był dance floor, powietrze gęste, ta atmosfera, zapach perfum, kokieterii niebieskiego kamela, gra podtekstów, gestów i tego, co podnieca pisali o tym raperzy już w dziewięćdziesiątych dzidzia. Piszę ja o tym dzisiaj, bo mój sen się tu ziszcza poza wami. Świata nie widzę, wiem, że to przykład, kolejny rozdział życia. W drodze mała księżniczka, będę ojcem z wami mała, chcę zmienić kolory życia. Będę błyszczał przykładem, będę dla dziecka wzorem, dla was będę oparciem, wszystko na klatę biorę. Nowa misja życiowa, coś jak życiowy projekt, dwie kobiety w moim życiu, obie w koronie.
Skarbie, z tobą czuję moc jak nigdy dotąd, werwę vibe ten pochłania mnie od stóp po łeb kompletnie. Bajkę chcę napisać z tobą, z tobą pisać wiersze, zajmie nam to całe życie pewnie i co z tego?